Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Motodoradca. Mała pauza gdzieś w środku pola, więc mam kwadrans na to, by nagrać ten materiał. No właśnie, temat dzisiejszego odcinka powinien być zupełnie inny. Powinienem nagrać coś w formie jak kupić samochód za pół ceny, handlarze go nienawidzą. Ale dobra, nie róbmy takich clickbaitowych tytułów. Dzisiaj szerzej Wam powiem o kupowaniu samochodów na aukcjach komorniczych, bo naprawdę można ustrzelić mega okazję. Mało też kto wie, gdzie tego typu samochodów szukać. No ja przyznam się szczerze, w swoim życiu 3 takie auta wylicytowałem. Dwie to były naprawdę super mega okazje. Jedną to nawet mieliście okazję podziwiać na moim YouTubie, a jedno auto to była totalna wtopa, więc dzisiaj więcej Wam na ten temat powiem, na co zwrócić uwagę, jak wygląda w ogóle procedura licytacji komorniczej i gdzie szukać tego typu samochodów. Zapraszam. Ok, zatem w pierwszej kolejności, gdzie szukamy tych ogłoszeń? No nie są to główne portale ogłoszeniowe, które znamy na co dzień. Najlepiej wejść na stronę licytacje.komornik.pl, to jest taka główna baza. Tych ogłoszeń ostatnio sukcesywnie przybywa, wiadomo, doba korony i tego wszystkiego, co się dookoła teraz dzieje, sprawia, że no ludzie mają problemy z płynnością finansową, ale też warto szukać w prasie, warto szukać w mediach, ale też można pójść do sądu, bo bardzo często na tablicach ogłoszeniowych komornicy na minimum 2 tygodnie przed rozpoczęciem danej licytacji muszą też to podać do publicznej wiadomości. Zanim jeszcze przystąpimy do licytacji komorniczej, warto też powiedzieć, kto nie może brać udziału w tejże oto licytacji. No nie może brać udziału w tej licytacji sam dłużnik. Nie może od siebie odkupić auta, nie może też brać udziału żona dłużnika, dzieci dłużnika, rodzice dłużnika. Nie może też brać udziału osoba, która zarządza licytację, sam komornik, czy chociażby osoba opieszała. Osoba opieszała to nic innego jak osoba, która w którejś z poprzednich licytacji brała udział, no i wylicytowała i na przykład nie zdążyła na czas zapłacić, więc lepiej, żeby w takim wypadku nie brała udziału w licytacji. Kurde, mogę tu zamieszkać. Dobra, nie bawmy się, przejdźmy zatem do konkretów, bo tyle teorii, jak wygląda to w praktyce licytowanie, bo wiele osób boi się tych licytacji, a z drugiej strony nie jest to nic trudnego, a jak wiele osób się boi, to znaczy, że można też przy okazji coś tanio kupić. No, mamy różne opcje, tak jak już mówiłem na początku, poszukiwania aut, czy to właśnie na jakąś stronę z licytacją wchodząc, przeglądamy, widzimy, ok, to auto jest fajne, to nam się podoba, chcielibyśmy taki samochód kupić, no i cena jest wywoławcza, na przykład 10 tysięcy złotych, cena oszacowana przez rzeczoznawcę. Ja też na początku trochę tak clickbaitowo powiedziałem, że kurczę, te samochody można kupić nawet za 50% wartości. I to nie jest ściema, bo za pierwszym razem, jeżeli rzeczoznawca na pierwszą licytację szacuje auto na dychę, ono jest wystawiane w cenie od 75%. I jak nie będzie nikogo licytującego podczas danej licytacji, to na następnej licytacji samochód jest wystawiany za 50% wartości. Taka jest tutaj w tym wszystkim praktyka.
No i sprawa jest taka, że widzimy w tym ogłoszeniu auto, mówię, dobra, no chcemy wziąć udział w tej licytacji, no to w takim wypadku trzeba wpłacić wadium. I wiele osób boi się tego wadium, no jak to mam zapłacić 10% wartości pojazdu, no czy to przepadnie? Nie, w żadnym wypadku to nie przepadnie, bo jeżeli wygramy licytację, to musimy tylko dopłacić 90% wartości, pozostałe proporcjonalnie. Natomiast jeżeli nie wygramy danej licytacji, no nic, zostanie nam te 10% zwrócone. Zapisujemy się, mamy wpłacone wadium, no i co? Przychodzi dzień licytacji komorniczej i to też jest dzień na to, by móc obejrzeć dany samochód. Uważajcie też na to, bo często te ogłoszenia przy licytacjach komorniczych są bardzo ubogie w treść. Jak na przykład szukamy gdzieś aut na stronach samochodów poleasingowych, różnych firm poleasingowych, które wystawiają auta w ogłoszeniach, tam ten opis jest o wiele bardziej rozbudowany. Tutaj bardzo często zdarzają się błędy, więc warto też zwracać uwagę na to, co jest w ogłoszeniu względem tego, co widzimy chociażby po zdjęciach ogłoszenia. Ale w dniu licytacji komorniczej możemy poprosić komornika o to, ażebyśmy mogli obejrzeć dany samochód. Czy będzie zgoda na jazdę próbną? Tego nie wiem, trzeba się dopytywać bezpośrednio, ale na pewno auto można w tym momencie obejrzeć. Przychodzi moment licytacji, wchodzimy na salę i tak jak już mówiłem, można kupić auto nawet za połowę ceny. To nie jest ściema. Pod jednym warunkiem. Za pierwszym razem przy pierwszej licytacji, gdy wartość jest oszacowana na 100%, tak jak mówimy, ustalona wartość, pierwsza licytacja startuje od 70% wartości pojazdu. Jeżeli nie będzie nikogo chętnego, to następna licytacja startuje od 50% wartości pojazdu i to też może być okazja. Muszą być minimum dwie osoby, z czego jedna bierze udział. No i jeżeli wygramy dane auto, tym młoteczkiem zostanie już to tam mocno przybite, to w tym momencie mamy czas, ażeby do następnego dnia, najczęściej do godziny 12, dokonać pełnej zapłaty za samochód. I tutaj, jeżeli tego nie dokonamy, możemy być wpisani na tak zwaną, jak ja to określam, czarną listę i będziemy traktowani jako ludzie opieszali. To nie jest żadna choroba, żebyśmy się tego nie bali. Po prostu będą nas traktowali jako osoby nierzetelne, które po prostu coś licytują, a później nie chcą wpłacić reszty. To tyle. Dobra, to teraz kolejna sprawa. Jak to jest z sensownością tego typu licytacji? Tak jak mówiłem, u mnie to było 2 do 1. Dwie fajne okazje, a jedna wtopa. Wtopa z Wrocławia sprzed kilku lat i od tamtej pory jestem mądrzejszy, bo po prostu nie chciało mi się auta oglądać przed licytacją i to był ewidentny błąd. Połaszczyłem się tutaj na mega fajną okazję. Pierwsza sprawa, gdy myślimy o licytacjach komorniczych, no wiemy, że ktoś auto oddaje, no bo na przykład nie ma na spłatę tego samochodu, są jakieś zastawy bankowe, 1500 innych obciążeń. Miejmy świadomość tego, gdy wygrywamy auto na tego typu licytacji, mamy czystą kartę. Zostaje to wyzerowane, nie ma żadnych zastawów, obciążeń, niczego, kupujemy w czystej formie. Natomiast kupując to auto, no nie do końca będzie czyste. Miejmy też świadomość, że jeżeli ktoś już ma dosyć duże problemy finansowe, on raczej nie dba o ten samochód i wyciąga wszystko, co z tego samochodu się da i niekoniecznie też technicznie dobrze o nie dba, więc często brakuje kluczyków, brakuje chociażby też dokumentów. Pierwszym dokumentem, którego często brakuje, to też w momencie wyjazdu okazuje się, że samochód nie ma OC, bo już się skończyło. Dlatego tym bardziej serdecznie Was zapraszam, jeżeli komuś teraz kończy się ubezpieczenie, bądź niedługo chce przekalkulować sobie, wejdźcie poniżej w link na stronę .apl na porównywarkę ubezpieczeniową i tam z kodem MOTODORADCA macie zniżkę po zakupie ubezpieczenia w wysokości 50 zł. Kolejne rzeczy, których może brakować, to tak jak już mówiłem, dowód rejestracyjny, karta pojazdu, zdarza się to bardzo często. No i odbieramy takie auto, które mamy na przykład, nie wiem, bez kluczyków, no to już taki bardziej hardkorowy przypadek, ale na przykład bez dowodu, bez karty pojazdu, bo na chwilę obecną jeszcze trzeba ją mieć. No jak tu pójść do Wydziału Komunikacji? Jak tutaj zarejestrować samochód? Cała tutaj rola w tym komornika, który wystawia nam specjalne oświadczenie, że auto pochodzi z licytacji komorniczej. I nawet jeżeli któreś z urzędów skarbowych będą chciały Wam robić problemy za to, to w tym przypadku nie powinny i powinny puścić to. Z tego względu, że no nie ma jak inaczej tego samochodu zarejestrować i bardzo często właściciele, ci poprzedni samochodów, ci dłużnicy mówią: nie mam, proszę pana, tych dokumentów, nie wiem, kiedyś mi zginęły. I co mu możemy zrobić? No w międzyczasie za długo by to wszystko odtwarzać. Ale jest właśnie taka furtka, że poprzez licytację komorniczą i podpisy komornika jak najbardziej będziemy mogli takie dane auto zarejestrować. Podzielcie się też w komentarzach, jak to jest u Was, czy ktokolwiek z Was takie auto miał okazję kupować, jak na tym wyszedł, bo ja naprawdę dwie fajne perełki upolowałem, może nie za 50% wartości, ale coś w granicach takich 60-65% wartości. Jedno mi się udało auto kupić za cenę nominalną i się sparzyłem, bo faktycznie musiałem sporo dołożyć i później wyszedłem na 110% ceny tego samochodu, no ale miejmy też świadomość, że są to auta używane z różną historią, z różnym też stanem serwisowania, więc nie zawsze te auta mają idealną historię, nie zawsze mają przeglądy robione co 15, co 20 tysięcy kilometrów. Często się okazuje, że gdzieś mają tam zderzaki poobdzierane i temu właśnie służy ta opcja, żeby przed rozpoczęciem licytacji pójść, dotknąć tego auta, przyjrzeć mu się bardziej, żeby też nie kupować kota w worku. Dobra, to na dzisiaj tyle, pauza się kończy. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!